Warszawski folklor, tani koks to jest feta. Armani Boss i królewski splot kieta.
Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku na G cztery Skins. Pamiętajcie, że z kodem Kosior macie plus piętnaście do wpłaty, bo właśnie trwa promocja, także z moim kodem macie plus piętnaście, więc bardzo serdecznie zachęcam. Jeszcze przez cztery dni będzie można użyć, także e, będę wdzięczny za używanie mojego kodu. No i co, no, pamiętajcie jeszcze, że dostajecie darmową skrzyneczkę Mispeka, tak? Także zobaczmy, co byśmy dostali w tym przypadku. Uwaga, no niestety nic ciekawego. E, drogi widzu, weszły dzisiaj bardzo fajne skrzynki, które będziemy testować. E, mianowicie tu mamy taką skrzyneczkę, która ma właśnie bardzo ciekawą opcję, czyli szansa, szansę ma, masz taką samą na każdy przedmiot, czyli to właśnie się prezentuje tak. I myślę, że możemy sobie raz tak otworzyć i uwaga. I pięknie, i pięknie zaczynamy ten odcinek. Nomad Marble Fade za trzy tysiące trzysta złotych. Także widzicie, widzowie, mój kod Kosior właśnie umie takie cuda właśnie tutaj zdziałać. Także serdecznie zachęcam. E, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz oraz subika. E, wejdź, przejdź, więc przejdźmy może po prostu do bitwy. E, tak, może wejdziemy sobie po prostu tutaj do Bartosza. Troszeczkę mi się przy-, teraz zaplątał język, sorry, bardzo przepraszam za to. Ale jestem zmęczony trochę dzisiaj. Póki co fajnie, pięćdziesiąt siedem złotych dla niego, już połowa bitwy jest, e, zwrócona. Tu już, o, już prawie cała nawet. Tutaj jeszcze dyszka chyba brakuje nam. No, nie, jest już kurde klasunia. Jest już klasunia, zwrócona bitwa. Teraz tylko niech, e, da coś temu Bartoszowi fajnego jeszcze. No nie, to nie jest drogie, to, to nie jest drogie, to nie o to mi chodziło. Może kałaszek jakiś za stówkę mu wpadnie, za pięć, nie, za dwa złote, to porażka niestety. Może tym razem. Okej, tu dla mnie dwadzieścia pięć. No ale to nic nie przeszkadza, kolejna, kolejna wygrana, że tak powiem. Więc sobie przetestujmy może, e, te stickery przetestujmy sobie, bo też można włączyć ten tryb, e, na bitwach. Także myślę, że ciekawą opcją będzie zagranie tych właśnie naklejek, gdzie można sześćdziesiąt osiem złotych, e, wydropić, więc możemy przetestować sobie ten tryb, e, no nawet po taniości, tak, gdzie ten procent właśnie też jest mniej więcej taki sam, tak, e, także zobaczymy, jak to wygląda. Póki co wygrywam dwadzieścia sześć złotych, bardzo fajnie. Tutaj niestety nie ja.
Dobra, zobaczymy, zobaczymy. No póki jest, póki co jest fajnie, tak? Tutaj znowu ja, to jest fajnie, już mamy dwie gwiazdki. E, właśnie, drogi widzu, bo jeszcze nie wytłumaczyłem, na czym polega ten tryb, e, bo to jest jeszcze inny tryb. Macie underdog, macie normala i macie tą gwiazdkę. Ta gwiazdka polega na tym, że osoba, która na po prostu największy drop, dostaje gwiazdkę, tak? I kto uzbiera najwięcej gwiazdek, ten zgarnia wszystko. Więc póki co ja tu wygrywam. E, osoba, która wygrywa, ma właśnie taką gwiazdkę. Jeżeli nie ma gwiazdek, to po prostu jest gdzieś tutaj remis, tak? I póki co, no nie robi się niebezpiecznie, bo tu Arnold, Arnold się ze mną tutaj mierzy. No i mam trzy gwiazdki i on ma trzy. Zobaczymy, kto to zgarnie. No i niestety nie ja, Arnoldzik zgarnia trzysta złotych, ale spokojnie, drogi widzu. Były naklejki, zrobimy teraz czarmy i dodamy sobie tę skrzynkę galerii. Ona też bardzo droga jest, jeżeli chodzi o ten tryb, więc damy sobie na trzy osoby, na underdoga, no i zobaczymy, co nam tu zapoda. O, i właśnie, idealnie się składa. Widzisz, drogi widzu, tutaj mojego Twitcha. Wejdź sobie na mojego Twitcha, tu masz nawet link napisany, wejdź sobie na mojego Twitcha. Jeżeli nie chce ci się przepisywać, wejdź do opisu, kliknij w tego linka, a będę bardzo wdzięczny i jak zostawisz followa. Też serdecznie zapraszam Was na mojego Discorda, gdzie macie nagrody różne do wygrania, także wpadajcie w opis, klikajcie i może uda Wam się, może to właśnie Tobie uda się wygrać skina, także spróbuj, spróbuj. Kto nie próbuje, ten nie wygrywa. E, póki co jest tak, no chyba wygrywam, ale nie jestem pewien. Okej, okej, tu jest potężny banger, tu jest potężny banger. Mamy trzy tysiące profitu z takiej bitwy. No myślę, że no nie, nie każdy, nie każdy by yy, nie każdy by pogardził, tak? E, myślę. Dobra, zobaczmy sobie tu. Zrobimy takiego szponciciela. Były te trzy tryby, teraz normalna damy. Teraz normala damy. Zobaczmy tutaj kostka, ulla, la, sloter, dwa tysiące złotych sprzedajmy sobie, mamy ósemkę, dobra. Zrobiłem trochę więcej, bo chciałem przetestować sobie ten tryb nowy, w sensie tą nową opcję. No ale zobaczymy, no zobaczymy, co nam jeszcze tu zapoda. Okej, tu słabiutko, dziewięćdziesiąt cztery złote dla niego. I tutaj też słabiutko, złoty trzydzieści sześć. Może mi da Fejda M cztery. No niestety, nie tym razem, nie tym razem. Eee, więc spokojnie, spokojnie, drogi widzu. Zaraz tutaj spróbujemy ogarnąć tego fejdzika. Mi się wydaje, że bez tego fejda nigdzie się nie ruszę, więc robimy point rusha na, na czterech, no. Na, na czterech point rusha zrobimy. Ja bez tego fejda się nie zamierzam stąd ruszyć.
Więc zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Może teraz mi się uda zapodać coś. No, fajnie by było, naprawdę fajnie by było. I pierwszy drop dla Jerego. O, to jest spokojnie, tutaj wszystko może się wydarzyć. Okej, mamy dwa fejdy. O kurde, on ma lepszy stan. No nie gadaj, że on to wygra przez to. <laughs> Trzy fejdy, widzowie, widzicie to? Trzy fejdy właśnie wyleciały. I bot Jerry to zgarnia. Tak o po prostu prawie dziesięć tysięcy sobie zgarnia bot Jerry. Eee, abstrakcja. No abstrakcja, te skrzynki nowe to jest abstrakcja. Mi się wydaje, że, yy, że długo takie chyba mocne nie będą, ale zobaczymy. Ja spróbuję jeszcze wygrać tego fejda, bo nie chcę się bez niego ruszyć. Także mam nadzieję, że uda mi się tego fejdzika załatwić. Chociaż tutaj pod fajnie, pod odcinek byłoby tego fejda zdobyć naprawdę. I uwaga, pierwsze dla mnie trzydzieści cztery złote. To nie jest to, co bym chciał. Poproszę fejda. To też nie jest to, co bym chciał. Różnica do dwustu złotych, więc to jest dwieście dwadzieścia złotych, więc jest, jest naprawdę średnio, no. Jest naprawdę średnio. Henry mnie zgniata, no. Zgniata mnie totalnie, no. Fajnie jakby ten fade wyleciał, no ale no teraz, teraz to nie ma opcji, nie? Tam wtedy trzy razy wyleciał, teraz to ani razu nie. No nie gadaj, że to tak się skończy, no proszę ciebie. No nie tym razem, no nie wiem, no widocznie to nie, to nie tak miało być, widzowie, to widocznie nie tak miało być, może galerii po prostu spróbujemy. I tego kilowata, to, to będzie banger, to będzie banger i zapewniam was, że tu musi coś grubego siąść. Jak nie M cztery, to jakaś koska kukri e, musi siąść. Także galeria pierwszy leci, ok, dla niego dwa tysiące dwieście, to już bitwa się mu zwróciła. Tu dla mnie Crimson Web, ale to jest za tanio, tysiąc złotych mi brakuje do niego. Okej, tutaj lepszy, lepiej, lepiej, lepiej. pięćset złotych do niego mi brakuje, proszę, daj mi kosę jeszcze. I mamy to, mamy to, widzowie, dało nam bardzo ładny profit. siedem tysięcy z takiej bitwy, no to już jest naprawdę coś pięknego. Mi się wydaje, że nie możemy odpuścić. Nie, to nie jest moment, żeby odpuszczać. Musimy zgarnąć tego fejda. Nie ruszę się bez niego. Naprawdę nie chcę się bez niego ruszyć. Potrzebuję tego fejda, żeby tutaj już e, swoją dopaminę dokręcić na fulla. Także mam nadzieję, że bot Jerry mi da, da tą przyjemność. Już nawet tutaj mi wyla-, to na początku mi go pokazuje. Może to przeznaczenie.
Póki co słabiutko. Okej, no dawaj, dawaj, dawaj. dwadzieścia siedem złotych taki oddrapus? Kurde. No tu słabiutko, słabiutko. No dawaj tego fejda, wariacie. Dawaj fejda. Oj, oj, oj. No nie mi, no to nie mi nie dało, no. No niedobrze, no niedobrze. No to nie jest po prostu może... Może to po prostu nie tylko to trzeba kręcić. Może tylko nie to. Może trzeba zakręcić dwie takie właśnie skrzynki. Yy, I wtedy może odda. Może wtedy dopiero odda. Tak, tak, tak zrobimy, tak zrobimy. Może po prostu to, to tak musi wyglądać, żeby po prostu raz, a porządnie dało. Także spróbujmy. Uwaga, uwaga. Okej, lecimy, lecimy, lecimy. Galerii. Okej, super. Mamy slotera. W field teście jest super. Już piękny jest początek. Już naprawdę lepiej być nie może. Tylko fejda, fejda jak mi da. Proszę. Kurde. A tu tego Radanta może coś dać? dwa tysiące złotych kałach. Ulala, ale ten digielek też bardzo ładny. No cóż, no widzowie, no nie chce nam dać, no nie chce nam dać. Po prostu myślę, że już po prostu e, na końcówkę, na końcówkę po prostu damy już tak grubo, no bo nie ma co się pierdzielić w tańcu, tak? Myślę, że nie ma co się pierdzielić w tańcu i damy tutaj, zrobimy bitwę za e, trzy tysiące po prostu złotych na dwie osoby. Robię to dla was, widzowie, także zostawcie łapkę, łapkę w górę, komentarz oraz subika. Także to jest ten moment, żeby dało mi fejda. Proszę. Henry, umożliwi mi to. No, tutaj chyba remis. No, nawet trochę mam więcej. Eee, tu też słabiutko, no. Daj coś więcej. Czemu mu to samo dało? No, lecimy, lecimy. Dawaj, koska, super, super. No nie, no nie gadaj, że ma lepszy stan. No nie, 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 nie. Wszystko, cały misterny plan poszedł się walić. No cóż, widzowie, no. Myślę, że, że było ciekawe, naprawdę ciekawy to jest tryb. Eee, no i co, no. Pamiętajcie, żeby używać mojego kodu Kosior. Przy wpłacie macie plus piętnaście procent, także zachęcam bardzo serdecznie. Eee, no i co, no. Możemy chyba zakończyć ten odcinek, także pamiętajcie, kod Kosior używajcie, zostawcie lajka w górę, komentarz oraz suba i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pozdro.